Boże no, jak można być tak bezmyślną?
Przestań już krzyczeć, dobrze? Okej, popełniłam błąd. Ale zamiast mnie dobijać, to mogłabyś mi pomóc z tego wybrnąć. Nie no, jeszcze to. Zaraz mnie coś trafi.
Co znowu?
Młoda siostra tej wieśniary znowu wrzuca te idiotyczne memy do sieci.
Naprawdę? Naprawdę w takim momencie interesuje cię, co ta małolata wrzuca na Insta?
Czy ty sobie zdajesz sprawę, jak to rujnuje wizerunek? 40 tysięcy followersów ponad dzisiaj zobaczyło takie coś.
Chciałaś popularności, to ją masz.
Dzięki za wsparcie, wiesz? Dzięki. Nie daruję tego tej gówniarze.
Sorry, nie wiedziałam, że włożę od razu miejsce.
Nie no, luz. Ej, sprawdzisz mi telefon, proszę?
Okej. O cholera.
Co?
Nic, nieważne, robimy te naleśniki.
Anka mi napisała, że przyniesie jutro jakieś ciuchy do szkoły? O co chodzi?
Lepiej obczaj fejsa.
Okej. Co to jest? Wielka zbiórka darów dla ubogich? Pomóżmy rodzinie Popielu? Co to w ogóle ma być?
Pewnie wredna Sylwia się mści. 247 lajków i to w godzinę.
Patrz na te komentarze. Cała szkoła ma ze mnie bekę. Nie no, ja się zaraz zabiję. Nie. Musimy to jakoś usunąć, Doris.
Ale jak?
No nie wiem, no.